Witam ponownie. W tej lekcji będziemy zajmowali się metodami organizacji obiektów, które wykorzystujemy do tworzenia naszego projektu. I tak, właściwie podstawową strukturą, która buduje narrację w jakiejkolwiek publikacji, jest organizacja stron. Jednakże to, co ładujemy na stronę, możemy również na wiele różnych sposobów przemieszczać czy też układać względem siebie, wykorzystując odpowiednie narzędzia. I w tym przypadku jednym z najbardziej podstawowych narzędzi są warstwy. Tak więc warstwy wykorzystuję do tego, aby przenosić różnego typu obiekty, czy też właściwie układać je na stronie. I w zależności od charakteru publikacji możemy dysponować większą bądź mniejszą ilością warstw. Wszystko zależy po prostu od tego, w jaki sposób obmyślimy koncepcję organizowania materiałów w naszej publikacji. Przykładowo w tym projekcie dysponuję dosyć dużą ilością warstw, co wynika głównie z jego interaktywnego charakteru. Po prostu staram się oddzielić tekst, ilustrację od elementów interaktywnych. I tak, pierwsza warstwa, czy też właściwie warstwa, która znajduje się na samym szczycie stosu, jest odpowiedzialna za podręczne menu, za pomocą którego mogę przechodzić pomiędzy poszczególnymi artykułami. I z racji tego, iż to menu musi być wyświetlane ponad wszystkimi innymi elementami, to jego elementy składowe właśnie umieściłem na samym szczycie stosu warstw. Pomimo tego dysponuję jeszcze kolejną warstwą, która przechowuje elementy interaktywne, również z nazwą master w nagłówku. W tym przypadku są to główne elementy nawigujące, które chociażby możemy znaleźć w tym miejscu, jak i również elementy, które powtarzają się właściwie na wszystkich stronach, chociażby logo. Tak więc obydwie warstwy są w tym przypadku powiązane ze stronami wzorcowymi, a dokładnie z tym, co znajduje się na stronach wzorcowych i jest propagowane właśnie przez te dwie warstwy w całym projekcie. Na samym dole stosu również dysponuję warstwą, która ma w nazwie master. I w tym przypadku ta warstwa przynosi wszystkie elementy graficzne, które są odpowiedzialne za konkretny nagłówek działu. Ok, tak więc jeśli ja przykładowo sobie zmienię dział, czy też przejdę do innego działu i wyłączę tą warstwę, to zauważymy, że również w tym przypadku elementy nagłówka znikają. W tym miejscu chciałbym tylko podkreślić, że w moim przypadku warstwy z nazwą master po prostu przechowują te obiekty, które znajdują się na stronach wzorcowych i są propagowane pomiędzy poszczególnymi stronami, a właściwie regularnymi stronami. A to oznacza, iż jeśli ja teraz przykładowo rozwinę zawartość warstwy MasterTalk, czyli tej warstwy, która jest odpowiedzialna za elementy graficzne tego podręcznego spisu treści, to zauważymy brak obiektów. A jeśli przykładowo rozwinę warstwę z tekstem, to zauważymy tutaj dosyć dużą liczbę obiektów.
Wynika to głównie z tego, iż elementy graficzne, które są odpowiedzialne za ten podręczny spis treści, znajdują się na stronie wzorcowej, która jest propagowana pomiędzy poszczególnymi regularnymi stronami. Zaś domyślnie elementy, które znajdują się na stronie wzorcowej, nie są dostępne na regularnych stronach, aczkolwiek są widoczne. Oczywiście są widoczne na tych stronach, do których przypiszemy daną stronę wzorcową. Tak więc dlatego ja mogę wskazywać teraz ramki z tekstem, aczkolwiek nie jestem w stanie wskazać elementów graficznych odpowiedzialnych za ten spis treści. Mogę oczywiście wskazać obrazek, który znajduje się z tyłu, przesunę go nawet do tego miejsca, jednakże nie mogę zaznaczyć tych elementów. I dlatego po rozwinięciu zawartości master T O C po prostu nie mam dostępu do żadnego obiektu. Jeśli jednak przejdę do panelu strony, który możemy oczywiście znaleźć w menu okno, strony, i przejdę do strony wzorcowej nawigacja, następnie powrócę do moich warstw, rozwinę zawartość warstwy master T O C, to zauważymy tutaj wszystkie obiekty, które składają się na ten spis treści. Jak widać, relacje pomiędzy tym, co znajduje się na stronach wzorcowych, na regularnych stronach oraz bezpośrednio w warstwach są dosyć skomplikowane, jednak podejrzewam, że powoli będziemy wszystko rozgryzać i zaczniemy może od przeglądu samych warstw i ich ustawień. Tak więc ja przejdę sobie tutaj do domyślnego dokumentu i skorzystam ze skrótu kontrol D. Wcześniej jednak może, chociaż nie, skorzystam z kontrol D, zaznaczę wraz z Shiftem te trzy ilustracje. Dobrze, skorzystam z otwórz. Automatycznie trzy ilustracje zostały podpięte do mojego kursora i wprowadzę je do sceny, a właściwie do układu. Ok, w taki sposób i odznaczę. Po mojej stronie znajduje się panel z warstwami, na której rezydują wszystkie trzy obiekty. I jeśli panel jest niewidoczny, to możemy skorzystać z menu okno, warstwy, skrót F siedem. Warto zapamiętać skrót F siedem oraz F dwanaście, czyli strony, warstwy. F siedem, F dwanaście. Ok. Ja może zacznę od zmiany nazwy warstwy i skorzystajmy w tym celu z dwukliku na warstwie. Możemy również przejść do menu tej palety i skorzystać z opcji warstwy. I wprowadzę tutaj nazwę, powiedzmy obrazki i kliknę OK. I proponuję teraz rozwinąć zawartość tej warstwy i widzimy tutaj obecność wszystkich trzech elementów, które wprowadziłem do układu wraz z oryginalnymi nazwami.
Nazwy poszczególnych obiektów, które znajdują się w danej warstwie, możemy również zmieniać. W tym celu po prostu wskazujemy taką warstwę i klikamy jeszcze raz i wprowadzamy nazwę. I obiekty możemy również przemieszczać względem siebie bezpośrednio na stosie warstwy, tak więc nie mam tutaj na myśli układu horyzontalnego i wertykalnego, tylko mam tutaj na myśli bardziej układ w głąb. I tak, ja przeniosę ilustrację do tego miejsca, następnie wskażę obiekt, przytrzymam lewy przycisk myszy i przesunę pomiędzy dwa pozostałe i zauważymy, że również to działanie zostało odzwierciedlone odpowiednim układem w głąb bezpośrednio na naszej stronie. I właściwie te same czynności możemy wykonywać za pomocą odpowiednich skrótów klawiaturowych, tak więc jeśli skorzystamy ze skrótu kontrol otwarty nawias kwadratowy, to po prostu przemieszczamy nasz obiekt w dół bezpośrednio na naszej warstwie i kontrol zamknięty nawias kwadratowy przemieszczamy o jeden poziom nasz obiekt do góry. Możemy również skorzystać z kontrol Shift otwarty nawias kwadratowy i tym samym automatycznie przerzucimy obiekt na sam dół stosu i kontrol Shift zamknięty nawias kwadratowy i szybko przerzucamy obiekt na samą górę stosu. I te same polecenia możemy znaleźć w menu Obiekt, Ułóż, czyli przesuń na wierzch, do przodu, do tyłu i na spód. Przejdźmy teraz do opcji naszych warstw, tak więc dwuklik na danej warstwie. I tak, na samym szczycie oczywiście zmieniamy nazwę, bezpośrednio poniżej możemy rozwinąć menu kolor i wybieram tutaj kolor elementów, które opisują nasze obiekty, czyli w tym przypadku są to obwiednie. I powiedzmy, ja zmienię na czerwony, obserwujemy dokładnie to, co się dzieje wokół obiektu, klikam OK i nastąpiła zmiana obwiedni na czerwony. Tak więc ja mogę zaznaczyć teraz wszystkie trzy obiekty. Zauważymy również, że obwiednia wokół całej grupy także ma kolor czerwony, podobnie węzły. OK, i wysunę ramki w taki sposób. Nazwy następnych opcji właściwie mówią same za siebie, tak więc mamy pokaż warstwę. I w tym przypadku ta opcja jest odpowiedzialna, czy też właściwie odpowiada ikonie oka, która to ikona znajduje się w tym miejscu. I tak możemy wyłączać widoczność wszystkich obiektów, które znajdują się na warstwie, klikając właśnie na ikonie oka, która sąsiaduje z nazwą warstwy. Jak i oczywiście możemy ukrywać poszczególne elementy, które znajdują się wewnątrz tej warstwy. I to samo, czy też właściwie ta sama reguła obowiązuje w odniesieniu do blokowania warstwy. Tak więc możemy blokować całą warstwę i zawartość. I w tym przypadku, jak widzimy, odpowiednia ikonka przy kursorze informuje mnie o tym, iż nie mogę edytować tych elementów. Jak i możemy blokować tylko wybrane elementy. Tak więc w tym przypadku mogę wskazać tą ramkę, w tym przypadku też, a w tym przypadku nie mogę wskazać tej ramki i element graficzny, który znajduje się właśnie w tym miejscu, również informuje mnie o tym stanie rzeczy.
Dwie kolejne opcje, które znajdują się tym razem po prawej stronie, są dosyć istotne, gdyż pozwalają nam ukrywać linie pomocnicze na danej warstwie, jak i je blokować. My w InDesignie mamy również inne polecenia, które umożliwiają nam wykonywanie tego samego, aczkolwiek w takiej sytuacji odwołujemy się do wszystkich linii, które znajdują się na naszej stronie. A tutaj możemy je kontrolować z poziomu danej warstwy. Tak więc jeśli ja wyciągnę teraz linię pomocniczą i skorzystam z nieaktywnej opcji pokaż linie pomocnicze, to ta linia zostanie ukryta. OK, i skorzystam z kontrol Z i mogę również ją zablokować i tym samym jestem w stanie zaznaczyć. I kontrol Z, a teraz mogę ją zaznaczyć i skorzystać z Delete. Aha, warto podkreślić, że kolor, który wybieramy w opcjach warstwy, również odnosi się do linii pomocniczej, aczkolwiek podczas zaznaczania. Ja w tym przypadku powiedzmy wybiorę burgund, kliknę OK i podczas wyciągania linii już zauważymy zmianę koloru. Dobrze, zwalniam, odznaczam i widzimy domyślny kolor linii pomocniczej, czyli cyjanowy. Aczkolwiek z racji zmiany koloru naszej warstwy możemy bardzo szybko zidentyfikować taką linię, czyli to, gdzie się znajduje, po zaznaczeniu. I tym samym, jeśli dysponujemy kilkoma warstwami, wewnątrz których są różne linie, możemy bardzo szybko identyfikować linie pomocnicze, o których jeszcze będziemy mówili. Ja skorzystam z kontrol Z i przywrócę opcję. I zanim przejdziemy do opcji pomiń oblewanie tekstem, gdy warstwa jest ukryta, ja proponuję wprowadzić nową ramkę. Jeszcze raz skorzystam z kontrol Z, chociaż nie, może zaznaczę wszystkie te trzy obiekty i po prostu przywrócę ramkę do zawartości. Dobrze, i wprowadzę ramkę z tekstem. Widzimy automatycznie, że kolor tej ramki odpowiada właśnie jasno niebieskiemu. OK. Skorzystam z tekstu i wprowadzę domyślny tekst. Wypełnij tekstem zastępczym. Następnie wskażę to zdjęcie i przesunę je w okolice tekstu. Dobrze. I tak widzimy, że z racji tego, iż obiekt tekst rezyduje na samym szczycie stosu w grupie obrazki, to przesłania on nasze zdjęcie. I ewentualnie zawsze można oczywiście przesunąć w dół. Jednakże tego nie chcemy, gdyż po prostu tekst musi być widoczny. I po aktywacji obrazka możemy skorzystać z oblewania tekstem. I klikamy w tym celu na odpowiedniej ikonce, o której już mówiliśmy w poprzedniej lekcji. Jak i omawialiśmy również to, iż oblewanie tekstem jest atrybutem obiektów, a nie zawartości ramki tekstowej. Tak więc jeśli chcemy oblać tekstem, to musimy wskazać obiekt, który będzie wypychał tekst i skorzystać z odpowiedniej opcji.
W tym przypadku omawiana opcja nie ma właściwie racji bytu, co wynika z tego, iż oblewany obiekt wraz z tekstem rezyduje na tej samej warstwie. Tak więc spróbuję utworzyć nową warstwę, klikając na ikonie tworzenia nowej warstwy. Możemy również skorzystać z rozwijanego menu Nowa warstwa lub ze skrótu Alt i kliknąć na tej ikonce i to spowoduje, iż utworzymy nową warstwę, jednakże wcześniej uzyskamy dostęp do opcji tej nowej warstwy. Ja wprowadzę nazwę tekst. Zauważmy, że InDesign automatycznie zmienił kolor na czerwony. Dobrze, i klikam OK. Ten kolor jest wyświetlany obok nazwy dokładnie w tym miejscu. I możemy teraz wskazać ramkę z tekstem i ręcznie przenieść ją do warstwy tekst, klikając na obiekcie, przytrzymując lewy przycisk myszy i przesuwając do góry. Ja skorzystam jednak z kontrol Z i na razie zamknę grupę, a właściwie warstwę obrazki i odznaczę wszystko. O wiele lepsza metoda przenoszenia obiektów to korzystanie z odpowiednich slotów, które znajdują się obok nazwy warstwy, a właściwie po prawej stronie, dokładnie w tym miejscu. Widzimy, że teraz mamy wszystko odznaczone i dzięki temu te sloty są puste, czy też nie są wypełnione kolorem, który jest przypisany do danej warstwy. Jeśli wskażę przykładowo ramkę z tekstem, to zauważymy, że stan rzeczy się zmienia, slot został wypełniony, a ja mogę teraz na niego kliknąć, przytrzymać lewy przycisk myszy. Widzimy, że kursor zmienia się na wskaźnik i przesunąć wraz z przytrzymanym lewym przyciskiem myszy ten kursor do góry, aż aktywuję slot powyżej, zwalniam lewy przycisk myszy i automatycznie przeniosłem tą ramkę do warstwy tekst, co zostało zresztą zakomunikowane zmianą koloru obwiedni. I w ten sam, w ten sam sposób możemy również przenosić więcej obiektów. Ja skorzystam z kontrol Z. Przykładowo te dwa obrazki możemy zaznaczyć. Widzimy, że obydwa sloty są podświetlone i po prostu klikamy i przenosimy w taki sposób. I obydwa elementy znalazły się teraz w warstwie tekst. Ja jednak chcę tylko to wykonać w odniesieniu do warstwy, to znaczy do obiektu tekstowego. Dobrze, tekst i obrazki rezydują na osobnych warstwach, tak więc przejdźmy do warstwy obrazki i wyłączmy widoczność tych elementów. I widzimy automatycznie, że oblewanie już nie jest stosowane w odniesieniu do ramki tekstowej, która znajduje się na warstwie powyżej. Ok, tak więc skorzystajmy z dwukliku na warstwie obrazki i wyłączmy opcję pomiń oblewaniem tekstem, gdy warstwa jest ukryta. Klikamy OK i widzimy, że w tej sytuacji oblewanie tekstem jest dalej aktywne, pomimo tego, iż obiekt nie jest widoczny na naszej stronie. I właśnie do tego służy wspomniana opcja. W ten sposób doszliśmy do ostatniej opcji, którą możemy znaleźć w oknie dialogowym, opcji warstw. Jest to drukuj warstwę, jak sama nazwa wskazuje, po prostu decydujemy się na to, czy zawartość warstwy będzie drukowana, czy też nie. Ok, ja na razie wyłączę widoczność warstwy tekst, przejdę do warstwy obrazki i ją rozwinę. I tak chciałem podkreślić, iż wskazanie danego obiektu na warstwie nie oznacza jego zaznaczenie. Musimy dopiero aktywować slot, aby zaznaczyć obiekt z poziomu warstwy. Dobrze.
Ja proponuję zaznaczyć wszystkie trzy elementy i skorzystać z menu Obiekt, Grupuj, czyli kontrol G. Automatycznie możemy zauważyć, że układ sił na warstwie się zmienił, tak więc pojawiła się nowa grupa, która jest zagnieżdżona w warstwie obrazki. I oczywiście grup możemy mieć więcej. I tą grupę możemy rozwijać, wskazywać poszczególne obiekty, aczkolwiek pamiętajmy, że w tym przypadku nie zaznaczamy ich na stronie. I aby zaznaczyć obiekt, to oczywiście aktywujemy właściwy slot. Możemy również zaznaczyć wszystkie obiekty w grupie, korzystając z tego slotu w odniesieniu do nazwy grupy, którą to nazwę również możemy zmieniać, klikając po prostu na nazwie i wprowadzając odpowiednią zmianę. Oczywiście wykorzystując grupy modyfikujemy trochę kolejność zaznaczania elementów, które wchodzą w zakres tej grupy, tak więc na samym początku po kliknięciu po prostu zaznaczamy całą grupę, która jest obrysowana obwiednią. Następnie dwuklik powoduje, że przechodzimy do wnętrza grupy i wskazujemy obiekt, który znalazł się pod kursorem. I teraz możemy wskazywać poszczególne obiekty, a właściwie ramki, i przesuwać je względem siebie, jak i oczywiście kolejny dwuklik spowoduje przejście już do zawartości. Ok, ja skorzystam z kontrol Z. Aha, oczywiście grupy możemy przenosić pomiędzy poszczególnymi warstwami, tak więc dokładnie wykorzystując te same metody, które przedstawiłem wcześniej, możemy zastosować w odniesieniu do grupy, kliknąć przenieść lub skorzystać ze slotu. Jak i obwiednia, która obrysowuje zawartość grupy, może być przekształcana, automatycznie wpływamy również na wszystkie elementy, które znajdują się w grupie. Jeśli chcemy zwolnić grupę, to wskazujemy tą grupę i przechodzimy do obiekt, rozgrupuj lub korzystamy z odpowiedniego skrótu kontrol shift G. Przejdźmy teraz do zagadnień, które są pochodne, jeśli chodzi o organizację elementów na naszej stronie, mianowicie wyrównanie i rozmieszczenie. I tak, dostęp do ustawień, czy też właściwie poleceń wyrównania uzyskujemy po wskazaniu jednego bądź większej liczby obiektów. Odpowiednia sekcja znajduje się w panelu sterowania, zaś dostęp do opcji rozmieszczenia uzyskujemy po zaznaczeniu dwóch lub więcej obiektów. I to jest ta sekcja. I tak, operacje wyrównywania odnoszą się domyślnie do naszego zaznaczenia. Ja w tym przypadku zaznaczyłem trzy obiekty i przykładowo lewa krawędź obiektu, który jest najbardziej wysunięty na lewo, znajduje się w tym miejscu. Ja mogę pozostałe obiekty przesunąć do tej krawędzi, korzystając z pierwszej ikony. I właściwie ta sama zasada odnosi się do prawej krawędzi obiektu wysuniętego najbardziej w prawo. Dobrze. Jak i mogę wypośrodkować wszystkie te elementy w odniesieniu do środka obwiedni, która opisuje obszar, które te obiekty zajmują, czyli wyrównanie w odniesieniu do osi wertykalnej. I to samo możemy wykonać w odniesieniu do górnej krawędzi dolnej i do osi horyzontalnej obwiedni. Tak wygląda domyślne działanie wyrównania, które to działanie wynika chociażby z zaznaczonej opcji w menu rozwijanym po prawej stronie obok odpowiednich operacji. Wyrównaj do zaznaczenia. Możemy również wyrównywać do obiektu kluczowego, tak więc po wyborze tej opcji możemy zauważyć, że jeden z obiektów jest podświetlony grubą linią. My teraz możemy wskazywać inny obiekt i wyrównywać w odniesieniu do niego. Czyli przykładowo teraz wyrównanie do lewej krawędzi spowoduje przesunięcie również obiektu poniżej w prawo. Tak więc w tym przypadku nie wyrównywaliśmy do najbardziej wysuniętej krawędzi po lewej, tylko do lewej krawędzi obiektu kluczowego. W ten sposób możemy wyrównywać również do marginesów, do strony i do stron widzących. Ostatnia opcja. Ok, tak więc ja proponuję teraz przejść jeszcze do operacji, które są powiązane z rozmieszczeniem. W tym przypadku mamy do czynienia z operacjami, które pozwalają InDesignowi znaleźć równe odległości pomiędzy poszczególnymi elementami ramek. A jest to lewa, prawa krawędź, góra i dół oraz środek. Tak więc, jeśli ja przykładowo przeniosę obiekt tutaj, następnie zaznaczę wszystkie trzy i skorzystam z pierwszej operacji, to InDesign upewni się, że będziemy dysponowali równymi odległościami pomiędzy poszczególnymi krawędziami górnymi obiektów, czyli raz, dwa, trzy. I to samo odnosi się do krawędzi dolnych. Jest to opcja, która znajduje się całkowicie po prawej. W ten sam sposób możemy postępować w odniesieniu do lewych krawędzi i prawych. Jednakże w tym przypadku ja dysponuję obiektami o tej samej wielkości, stąd niewielkie różnice. I oczywiście operację możemy wykonywać w odniesieniu do środka wertykalnego i horyzontalnego. Ok. Na samym końcu tej lekcji chciałbym jeszcze tylko podkreślić, że warstwy przenoszą obiekty względem strony, na której to stronie dane obiekty się znajdują. Tak więc jeśli ja teraz utworzę nowe strony, czyli F dwanaście, nowa, nowa strona i przejdę z powrotem do warstw F siedem i rozwinę obrazki, to zauważymy tutaj oczywiście brak jakichkolwiek elementów, gdyż na tej stronie nic się nie znajduje. I oczywiście mogę wskazać te obiekty, skorzystać z kontrol C. Tutaj widzimy obecność obiektów. Przechodzimy do tej strony, kontrol V i obiekty ponownie znalazły się na warstwie w odniesieniu do tej strony. Lub też możemy skorzystać z edycja, wklej w miejscu i tym samym obiekty znalazły się dokładnie w tym samym miejscu, w którym znajdują się na stronie, z której skopiowaliśmy te obiekty. Ok, i to właściwie wszystko, jeśli chodzi o zagadnienie warstw i organizacji obiektów na stronach i zapraszam do kolejnej lekcji.